Witam Was wszystkich. Zrobimy sobie dzisiaj taki odcinek na temat ruchu drogowego, czyli samochodem po ulicy. Ale jesteśmy teraz na ten moment w, w warsie takim paragwajskim, w pociągu, który jest na zamkniętym dworcu kolejowym, bo jest remont i e, normalnie wchodzić nie można, ale jak się ładnie, grzecznie zapyta, no to wpuszczą. Tak to jest w Paragwaju z wszystkimi rzeczami, że jak się ładnie poprosi, to są rzeczy możliwe, które normalnie nie są możliwe. Dobrze, zapraszam Was do oglądania filmu na temat kar, mandatów i takiej małej różnicy, jaka jest różnica między przepisami drogowymi i w ogóle wszystkie rzeczy związane z autem, jak to tutaj wszystko w Paragwaju funkcjonuje, wszystko po czołówce.
Tovéna ko pyharérõ tajahecha pe jasy Arapeguáramoguáicha omoasãirõ iñasãindy Arapeguáramoguáicha omoasãirõ iñasãindy Che Paraguái rasaharã ndaipóri chéne mamove Che Paraguái ndéve ha'e rohayhuve cada.
Zrobimy sobie dzisiaj taki odcinek, wszystko na temat przepisów ruchu drogowego, wszystko na temat związane z autami, jak się je kupuje, jak wygląda w ogóle sprawa na, na tych, na ulicach, bo ona też się trochę różni. No i zacznijmy od tego, jak się samochód kupuje. To kupowanie <clears throat> tutaj też wygląda trochę w inny sposób niż w Europie, dlatego że jeżeli dzwonimy, jeżeli dzwonimy do kogoś z prywatnego ogłoszenia w internecie, no to się umawiamy z taką osobą nie gdzieś u niego pod domem, tylko ta osoba przyjeżdża do nas. No bo przecież my chcemy kupić samochód, to znaczy my nie mamy, a jeżeli on chce sprzedać, to nie może <clears throat> nas wysyłać taksówką, żebyśmy tam do niego podjechali. On po prostu przyjeżdża do nas do domku i pokazuje furkę. To jest też taka bardzo fajna rzecz. Oczywiście, jeżeli jest jakiś handlarz, który ma swój jakiś salon, to oni tak za bardzo nie chcą przyjeżdżać. No, ale jeżeli on jest jakiś dobry handlarz, to to też przyjedzie nam. Oczywiście też nie będą jeździć po sto, po dwieście kilometrów, chociaż tacy też się zdarzają.
Um, Ale jeżeli jesteśmy w Asunción, czyli nawet jeżeli byśmy mieli przyjechać na drugi koniec miasta dwadzieścia, dobre dwadzieścia kilometrów, no to z tym problemu nie ma. Jeżeli y, ładnie poprosimy, to nam przyjadą i pokażą, pokażą furę przed domem i oczywiście też karnąć się możemy. Jeszcze raz mówiłem Wam o tym, ale powiem to jeszcze raz, i zakup i rejestracja samochodu też wygląda w inny sposób i między samochodem a motorem, czy nawet komarem nie ma różnicy. Zakup wygląda w ten sposób, że oczywiście się tam dogadujemy na cenę i idziemy do notariusza. Nie można sobie kupić samochodu podpisując umowę gdzieś na kolanie, bo taka umowa jest nieważna. To znaczy można taką umowę podpisać, ale ona jest wtedy nieważna, czyli właściciel się oficjalnie nie zmienił. Jeżeli się idzie do notariusza, to oczywiście taki zakup samochodu też jest drogi. Cały ten proceder kupna i sprzedażu to jest drogi. Ja zapłaciłem za mój e, samochód wartości ośmiu i pół tysiąca dolarów. Zapłaciłem u notariusza trzysta dolarów z małym hakiem. I to nie był tylko akt kupna i sprzedaży u notariusza, tylko było jeszcze coś więcej. Notariusz robi nam rejestrację w urzędzie. I my musimy po tygodniu, po dwóch przyjść do notariusza i papiery odbieramy u notariusza. Ale i tak, tak musimy iść do urzędu, dlatego że w urzędzie musimy zapłacić podatek za samochód i za mój samochód ten podatek wynosi coś w granicach dwudziestu pięciu euro, ale ym, to jest od miasta do miasta inne. Na przykład Asunción jest bardzo drogie, ale jeżeli pojedziemy gdzieś na Wygwizdowie, nie mówię o Wygwizdowiu sto kilometrów dalej, tylko Asunción składa się z ośmiu niezależnych miast i jeżeli kupimy samochód gdziekolwiek i zarejestrujemy go na przykład w Luque albo San Roque, no to tam jest tańsze, dużo tańsze. Ja zapłaciłem za mój samochód dwadzieścia pięć euro podatku rocznego. Na rok dwadzieścia pięć euro. Dobrze, podatek, ubezpieczenie. E, o ubezpieczeniu też już mówiłem. Ubezpieczenie nie musimy mieć. Możemy, ale nie musimy mieć. Ale w przypadku wypadku i jeżeli ta wina nie jest taka do końca ewidentna, kto jest winny, no to niestety biały zawsze ma, e, ponosi winę i także ubezpieczenie dobrze jest mieć. I ubezpieczenie też się różni od tego ubezpieczenia, które mamy w Europie, bo takie O C jak jest w Polsce, tutaj też można mieć, tylko że te sumy, e, jakie ubezpieczenie płaci nam za wypadek, są dużo, dużo mniejsze. I e, możemy też mieć pełne kasko, tylko że te pełne kasko znowu też nie jest takie jak w Europie. Ja mam O C i pełne kasko, które jest wliczane, w które są, e, e, zalicza e, szkody przez wandalizm, przez własną głupotę, ale bez alkoholu. I te sumy, które oni wypłacają, są dużo mniejsze, dlatego to tak ciężko jest porównać <clears throat> jabłka z gruszkami, dlatego że w Niemczech mi się tak wydaje, tak na sto procent nie pamiętam, że chyba minimalna, minimalne O C płaci dwanaście milionów za wypadek, a takie bez ograniczenia to nawet sto milionów za wypadek. Tutaj takich sum nie ma, to są chyba, z tego co pamiętam, sześćdziesiąt tysięcy dolarów za wypadek, co opłaci, ale to od ubezpieczenia do ubezpieczenia jest różne. Ja mam takie ubezpieczenie, za które płacę dwadzieścia siedem euro na miesiąc i też taka rzecz, która tutaj jest inna, z roku na rok nie staje się te ubezpieczenie tańsze, tylko płacimy cały czas taką samą sumę. Oczywiście oni tam od czasu do czasu coś dopasują, bo inflacja i takie inne rzeczy, ale <clears throat> jest to suma taka mniej czy więcej taka sama, tam dużej różnicy nie ma. Od ubezpieczenia, jeżeli jest jakieś dobre, e, od czasu do czasu, to znaczy tam na raz na rok może dostaniemy jakiś prezent <clears throat> takich, takich reklamówek, coś tam, nie wiem, w bardzo małej kwocie, jeżeli jesteśmy dobrym klientem, ale są ubezpieczenia też takie, które nie dają żadnych prezentów. Dobrze, zakup, notariusz, podatek, ubezpieczenie, co nam jeszcze brakuje? Ruch na drodze. Tutaj też jest taki trochę inny, te przepisy są takie inne w wielu miejscach. E, na przykład jest napisane w języku hiszpańskim, że można skręcać tutaj w prawo bez światła, nie ma znaczka, e, zielonej strzałki, tylko całe zdanie jest napisane. Oczywiście byłoby to tańsze robić w ten sposób, no ale niestety to tak jest.
E, <clears throat> tutaj też tak bardziej nerwowo jeżdżą niż, niż w Europie, chociaż e, jeżeli porównam to z Warszawą, to moim zdaniem Warszawa czy Asuncion tak naprawdę dużo się nie różni, jeżeli chodzi o, o jeżdżenie. Jedni i drudzy jeżdżą bardzo nerwowo. I e, żeby, żeby dostać tutaj prawo jazdy, to jest w gruncie rzeczy bardzo prosta sprawa. I oni właśnie też w ten sposób tak jeżdżą. E, nie do końca, nie do końca takie zgodne z naszymi, z naszymi przepisami, e, z takich rzeczy, której tutaj nie ma, skrzyżowania równorzędne, tak to się chyba po polsku nazywa, że prawa wolna pojechał, czegoś takiego tutaj nie ma. I jest coś takiego, że na skrzyżowaniu, przy którym nie ma znaków, trzeba się dogadać. I e, tak naprawdę to jeszcze takiego wypadku nie, nie widziałem, takiego jakiegoś poważnego. Dwa razy widziałem e, wypadek na takim skrzyżowaniu, że nie mogli się dogadać i oczywiście <clears throat> motorzysta przegrał, przewrócił się, tam nic złego się nie stało, ale tak czy siak jakaś szkoda mała tam była. Co prawda te wypadki, jakie tutaj są, też jest dużo więcej wypadków liczonych na, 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 na sto tysięcy. Jak ja chodziłem w Niemczech do szkoły, chyba to było w osiemdziesiątym ósmym albo osiemdziesiątym dziewiątym roku, to pamiętam, <clears throat> był niesamowity skok, jeżeli chodzi o technikę i wypadki śmiertelne spadły i w całych, w całych Niemczech, w Niemczech spadła ilość ludzi e, e, zabitych w wypadku przez samochód poniżej dziesięciu tysięcy osób rocznie. Tutaj <clears throat> takich statystyk nie ma. Moim zdaniem jest to więcej. Od czasu do czasu widzi się właśnie coś tam się stało na, na drogach, ale to jest, tak jak mówię, spowodowane tym, że nie jeżdżą ludzie tak jak w Europie, nie mają takiego, żeby prawo jazdy tutaj dostać, to jest bardzo proste i po prostu tak, tak się tutaj jeździ. Też nie ma czegoś takiego jak wpuszczanie kogoś czy przepuszczanie pieszych przez ulicę.
E, ja jak pierwszy raz jechałem samochodem i chciałem puścić e, jakiegoś pieszego przez ulicę, no to o mały włos mi e, ktoś by w tył nie wjechał, dlatego że tutaj takich rzeczy się nie robią, nie robi i oni z tym się nie liczą. To musi być jakiś wariat, żeby puścił kogoś, co przechodzi przez ulicę. Też ludzie <clears throat> często, gęsto patrzą z niedowiary, jak ja kogoś chcę wypuścić z jakiejś bocznej ulicy, który chce się wbić na główną ulicę. Też tak nie do końca to jest takie popularne tutaj i ludzie tak patrzą na to właśnie z niedowierzaniem, że coś takiego można zrobić. Dobrze, ostatnim punktem, który sobie dzisiaj zaplanowałem, to są mandaty. I mandaty są tutaj, jeżeli porównamy je do zarobków, holendarnie drogie. Chociaż nawet bym powiedział drogie dla nas. Ktoś, kto zarabia jakieś pieniądze w Europie przez internet, to te mandaty też są drogie. No i ja przygotowałem dla Was dzisiaj kilka takich przykładów mandatów. I mandaty są wy-, wyrażane w żurnalach, czy jak to się mówi po, w języku hiszpańskim, w żurnalach, czyli ile dni roboczych jest kara i tyle i tyle dni roboczych za to. No i teraz od pierwszego siódmego podniosio-, podniesiono płacę minimalną i e, te mandaty też poszły lekko do góry. I jeden dzień roboczy, jeżeli chodzi o, o te mandaty, to jest dziewięćdziesiąt osiem tysięcy osiemdziesiąt dziewięć gurani, czyli nie bądźmy upierdliwi i nie liczmy wszystko po przecinku, powiedzmy, że jeden dzień roboczy to jest sto tysięcy, a sto tysięcy to jest jakieś czternaście euro, chyba coś koło sześćdziesięciu złotych, ale ja jeszcze to napiszę na, na ekranie. No i podam Wam teraz przykłady takich kar mniejszych i większych. Na przykład trzy żurnale za niemanie, nie zapięcia pasów, czyli zaokrąglimy to do trzystu tysięcy. Za nieposiadanie, niewłączenie świateł. Świateł nie trzeba mieć zawsze włączonych, ale światła trzeba mieć włączonych poza miastem cały dzień i całą noc. No to jest czterysta tysięcy. Z takich droższych mandatów, e, jakich znalazłem jako przykład, to weźmiemy sobie na przykład, to jest dwanaście, dwanaście, e, żurnali, dwanaście dni roboczych za Skręcanie w lewo, bo jeżeli jeździmy po Asuncion, Asuncion też ma taką dziwną rzecz tutaj, że na wielu skrzyżowaniach nie można skręcać w lewo i jeżeli jedziemy z nawigacją, nawigacja nam mówi skręć w lewo, ale niestety na tych skrzyżowaniach nie można skręcić w lewo. E, tylko jako przykład, czyli to jest dwanaście razy, czyli <clears throat> tysiąc sto sześćdziesiąt, milion sto sześćset sześćdziesiąt tysięcy, niecałe milion dwieście, czyli kupa pieniędzy. Za alkohol, zależy od tego, ile tego alkoholu mamy w krwi, to jest pomiędzy trzy żurnale a dwadzieścia żurnali. Za prędkość, którą przekraczamy, maksymalną prędkość, to też zależy od prędkości, zależy od miasta. Nie będę teraz tego tak wyszczególniał, ale to jest pomiędzy cztery a dziesięć żurnali. Za telefonowanie z telefonem w ręku jedenaście żurnali. I tutaj też ciekawa sprawa. Telefon i w tym paragrafie właśnie z telefonem jest tak samo kubeczek do picia yerby. Na temat yerby zrobimy sobie kiedyś taki całkiem od, osobny odcinek, bo oni mają tutaj, <clears throat> jak jest zimno, jak jest ciepło, kubeczek do picia yerby zainstalowany w ręce na stałe, czyli nie ma znaczenia, czy jeżdżą samochodem, czy idą, idą pieszo, czy śpią, tak pół żartem, pół serio, to ten kubeczek jest zainstalowany w ręce na stałe. Tak samo jest jedenaście żurnali za nieposiadanie kasku, za nieposiadanie kasku na motorze. Tak samo e, rzadko się to zdarza, rzadko się to zdarza, ale od czasu do czasu to kontrolują, za przekraczanie limitu osób. Cztery żurnale, czyli cztery dni robocze, za nieposiadania prawo jazdy, za nieposiadania posiadanie rejestracji, jedenaście żurnalów, czyli też kupa kasy. Za takie pieniądze to praktycznie prawo jazdy możecie sobie zrobić tutaj bez żadnego stresu, a kara jest horrendalna. Czyli bez problemu można sobie zrobić, zrobić prawo jazdy praktycznie za to, co, co zapłacicie za karę. A przypomnę Wam jeszcze tutaj, prawo jazdy Te z Europy jest nieważne, jest tylko ważne przez trzy miesiące, jeżeli macie taką książeczkę, tą międzynarodową książeczkę do prawa jazda, do prawa jazdy międzynarodowego przez trzy miesiące oficjalnie, ale tak naprawdę to oni was nie sprawdzą. Można byłoby jeździć na upartego na prawojeździe europejskim z tą książeczką, tylko problem polega na tym, że jeżeli oni to kiedyś raz, raz sprawdzą, no to jedenaście tych żurnali to jest, ile to jest, sto trzydzieści sto czterdzieści dolarów, a za takie, za taką, za takie, za takie pieniądze zrobicie sobie prawo jazdy tutaj bez problemu. Dobrze, siedemnaście minut się nagadałem, to chyba wszystko. Zrobię Wam jeszcze kiedyś film z takich przykładów, takich właśnie rozwiązań na ulicy, jakie tutaj są, bo one są też takie trochę inne. Te skrzyżowania są po części e, tak zaparkowane, że jak wjeżdżacie gdzieś z kanałów bocznych, to nie widać, ciężko jest zobaczyć, no ale tak to już tutaj jest. No i oczywiście też tak samo jak w Warszawie, powiedziałbym, taka niepisana reguła, czym droższy, czym większy samochód, to ten zawsze ma pierwszeństwo przejazdu. Dobrze, kończmy na dzisiaj tym akcentem i zapraszam Was na następny film i widzimy się znowu albo w następnym filmie, albo w Paragwaju.